Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam, uwaga na co? Na vlogmasa. Ha! Zostałam tak zainspirowana przez innych youtuberów, nie jeździeckich oczywiście, tylko takich ogólnych, lifestyle'owych, że mówię, dobra, zrobię vloga, ale to nie będą normalne vlogi, tylko te vlogi będą takie moje codzienne. Nawet pokażę wam, jak idę do sklepu, jak jestem taka, wiecie, nie jeździecka, J S K. To będą po prostu vlogmasy, nie tylko jeździeckie, nie chcę wam pokazywać tylko stajni, tylko tak ogólnie cały mój dzień. Mamy pierwszy, trzeciego grudnia, trzeciego grudnia, ale tak mówię, że będę robić vlogmasy wtedy, kiedy mi się będzie podobać, a nie tak regularnie, że codziennie. Może będę robić co trzy dni, żeby was nie zanudzić. Zobaczymy. Eee, <clears throat> mamy dziewiątą. Uwaga, co się dzieje na dworze? Pada śnieg. I śnieg jest na ziemi. A wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że mam letnie opony. Dobra, ja idę jeść śniadanie. Idę jeść śniadanie. Co dzisiaj robię? Dzisiaj jadę do stajni z moim luzakiem. Tak, mam luzaka. E, bo nie daję rady z czterema końmi sama. I co? No, ale jadę dopiero później, także do godziny trzynastej będę się nudzić. Dodam jakiegoś posta na Insta. A propos, zapraszam na Insta. No, dobrze, to trzymajcie się. Do zobaczenia. Powiem wam, że jestem w szoku, że jest śnieg. Mamy trzeciego grudnia, a już jest śnieg. Miałam mieć jeszcze generalnie choinkę w tym miejscu, ale no nie miałam gdzie dać kwiatków, no a to są moje, moje ma- małe dzieci, <laughs> którymi się nie opiekuję i, i no, no musiały zostać ze mną. Kochani, update, ja wstałam, już się ogarnęłam, czyli poszłam się wykąpać, przebrałam już w dres. Okazało się, że muszę jechać po moją mamę, więc zawioz- zabiorę was ze sobą na tą <laughs> fantastyczną przejażdżkę w śniegu na letnich oponach. No, jeszcze tylko zaścielę łóżko, ubiorę skarpety i tak naprawdę muszę się zbierać, bo muszę być po nią o dziesiątej trzydzieści, a mamy dziesiątą dwadzieścia. Jestem ogarnięta do wyjścia, jestem cieplutko ubrana, jak widać futerka, na nogach też mam futerka. Idzie ze mną Grejosław. Wezmę go, biorę sobie wodę, bo nie mam nic do picia w aucie i wychodzę.
Ale chrupie śnieg pod nogami. <laughs> A ja nie wiem, czy ja mam tą skrobaczkę taką do szyb. Słuchajcie, ogarnęłam jakoś ten samochód, jestem cała w śniegu, jak widać. Nie wiem, mega się cykam, bo <laughs> nic nie widać! Dobra, odpalił. Ale ma całe auto w śniegu! Masakra! Dobra, próbujemy coś ogarnąć. Dobra. Jest dramat! Dramat! Jak cholera! Masakra, jest biało! Ja się tak mega stresuję, bo ja widzę, jak te auto jeżdżą, a ja generalnie mam prawo jazdy, wiecie, od tego roku. Słuchajcie, dobra. Czas start! Jedziemy! Jak tu ślisko. O, dramat. O, dramat! Masakra! Przecież to jest jakiś dramat! Ej, jest biało! Boże, jest biało! Masakra, sorry, że tak, taka... Ale nie mam dobrego tutaj miejsca, żeby was trzymać i nagrywać. Ja cię kręcę. Dobra, odezwę się potem. Słuchajcie, ja już dojechałam. Czekam teraz na moją mamę, aż wyjdzie. Siedzimy sobie z Grajosławem. Ja coś sobie przeglądam na Instagramie i tak dalej. Nadal pada śnieg i pada. Dojazd tutaj był, mm, lekko mówiąc, ciężki. <laughs> Ale no nic dziwnego w sumie. Ale wszyscy jeżdżą ostrożnie, tak żeby było bezpiecznie. No. Jednak okazało się, że nie poszliśmy do sklepu, tylko odebrałam mamę i pojechałyśmy do domu. A zobaczcie, kto tu w oknie siedzi. Ja też są w dużym pokoju. A tu w oknie <laughs> siedzi Kicia. Kitka. Słuchajcie, wy jeszcze Sandry nie poznaliście. Sandra to jest moja luzaczka. Eee, oraz osoba, której mm, prowadzę jazdy. Tak mogę ładnie to ująć. Mm, dzisiaj ją też poznacie, bo e, zabierałam ją do stajni. Sandra jeszcze nie jest pełnoletnia, więc nie ma prawa jazdy, więc ją zabieram. E, no zobaczymy, będzie na pewno śmieszna podróż w taką pogodę. E, a ja teraz usiądę sobie um, i co, i może stworzę posta na Instagrama. No i poglądam jakieś filmy na YouTube, żeby się zainspirować. A teraz biorę się za robienie kakałka. Jestem już dzisiaj w pokoju.
Mm, piję sobie kakałko. Mm. Leci muzyczka. Eee, I co? I się zaczynam malować. Tak o, bo mi się nudzi. Fajnie, jak widzicie, ja już pomalowana, ogarnięta, przebrana. Zaraz wam pokażę dokładnie, w co jestem ubrana. I zbieram się do stajni, bo za piętnaście minut mam być po... za dwadzieścia, mam być po Sandrę. A jak wiemy, e, śnieg nadal stoi i no muszę pokonać go na oponach letnich. Lampę włączyłam, więc tak, mam na sobie bluzę mega ciepłą Dali Lehman, e, czyli Design by Dalia. Pod spodem mam jakąś koszulkę taką techniczną, żeby było mi ciepło. E, Ater Eco. Czapeczka też e, Design by Dalia. Bryczki to jest jakiś no-name. Pasek jest ze Stradivariusa. E, no i skarpeteczki też od Dali. Więc dzisiaj taki, jak widzicie, all black outfit. Ale już wam pokazuję, co zakładam na górę. Tada! A na górę kurtka, jedna z, ciepłej, z cieplejszych, jakie ja mam, w sumie to druga, fu, najcieplejsza, e, z Fuchsa. Taka neonowo-różowa. Tak się prezentuje. E, fotki dzisiaj robię właśnie pod bluzę, kurtkę i czapkę. Także czarny outfit pasuje do wszystkiego. Dobra, ja już jestem w aucie, ruszam po Sandrę, ale powiem wam, że się ociepliło, jest tylko minus pół stopnia. Wcześniej było... Boże, wszystko pika! Wcześniej było minus dwa i pół, także jest cieplej. Ja się ubrałam troszeczkę za grubo chyba, ale wolę, żeby było mi za ciepło niż za zimno. Widzę, że Sandra idzie, wchodzi do auta. Uwaga, trzy, dwa, jeden, wchodzi. Już jesteśmy w stajni, po małych przebojach po drodze. Widzicie, tutaj jest Tornado, tutaj jest Inka, to jest nowy konik Prymus. Wy go jeszcze tutaj na YouTubie nie znacie, to jest konik, który przyszedł do mnie w trening. O. A tam się szykuje kolejny. Jego dłużej nie będę pokazywać, bo właściciele niezbyt sobie życzą. No, tak to u nas wygląda. Mamy lampki w pace, takie na czujkę. O, widzicie? I się zapalają. Ja już się ubieram. Muszę wyczyścić oficerki. I użyję sobie czegoś. Może użyję sobie o, tych chusteczek do sprzętu od For Horse'a. Widzicie się tutaj wyostrzy? O, wyostrzyło się. No. Poproszę jeszcze Sandrę, żeby mi ponagrywała trochę jazdę. I co? Wsiadamy. Te koniki moje dzisiaj pójdą tylko sobie połazić i będziemy też robić fotki. <laughs> Fotki bluzy. Także do zoba potem. Robimy żarełko dla Tornasia i dla Inkali. Pokażę wam, jaką paszę dostają koniki. Dobra, to idziemy do naszego paszownika. Okej.
Z racji, że w okresie takim mm, świątecznym, grudniowym i noworocznym Tornado i Incala mają wolne od jakichkolwiek skoków i mocniejszych jazd po całym roku startów. Zdecydowanie się na to należy, więc dostają trochę mniej jedzonka. Tornado dostaje Huflera, kasza E F, tak się nazywa. Na pewno wam tutaj podrzucę, jak wygląda. Dostaje pół miareczki, pół miarki i dostaje taką płaską e, miarkę e, sieczki e, Spilersa, e, od Spilersa Alfa, Alfa, jakoś tak się nazywa, żeby dużo nam nie przytył przez tą pauzę. Okej, taki maluszek. Jeszcze. Dobra, i dostaję, uwaga, tu przejdziemy. I dostaję taką trzy czwarte miarki owsa. Koniec Tornasia. <laughs> Teraz idziemy do Inkali. Incala nie dostaje owsa, bo jest sama w sobie bardzo gorąca, jeśli chodzi o charakter. I ona dostaje e, pół miarki Brandona X L. Tak. I tą samą sieczkę co Tornaś, też w takiej samej ilości. Zrobiłyśmy takie miks słodych trawokulek i takich różnych rzeczy. To jest D N G Alpha Beat, tak się nazywa. I dam go teraz e, wszystkim głodnym koniom. I dajmy po miareczce. Nie, Prymus!
<laughs> Sobie obrócił.
Prymus! Nie. Dobra. Teraz w tym okresie zimowym dajemy regularnie Vitamax, żeby koniki dostały pełną ilość witamin i dajemy takie trzy czwarte kubka, to jest równo sześć miareczek. Okay. Słuchajcie, ja już jestem pod domem, odwiozłam Sandrę, całe i zdrowe, dojechałyśmy do domu. Ja lecę się ogarnąć, rozebrać, umyć, trochę wygrzać i może jeszcze się do Was odezwę. Także do zobaczenia.